Jest godzina szósta rano i czasem, kiedy mi się strasznie nie chce, to puszczam ten utwór.
Ja to bardzo dobrze jarzę! Choć pochwalić się nie ma czym z tym czterdziestoletnim stażem.
Ja to bardzo dobrze jarzę. Zapraszam Cię na niego. W wersji gitarowej wszystko wydaje się inne. Zapraszam Cię do tego utworu. Zapraszam Cię do siebie. Zapraszam Cię. Mam dla Ciebie pracę, mam dla Ciebie nowe możliwości, które Ci przedstawię, jeśli potrzebujesz zmienić swoje życie. Jeśli potrzebujesz zmienić swoje życie. No, ty nie jesteś każdy, uwierz mi. Ty jesteś i na pewno możesz być kimś wyjątkowym. Tylko musisz sam siebie do tego przekonać. Wtedy będzie ci sto razy łatwiej. Chyba mnie tam było widać, czy mi się wydawało. O, to ja. Wspaniałego dnia dla was, hej.
Ja to bardzo dobrze jarzę! Ja to bardzo dobrze jarzę!
A, i jeszcze jedno. Ja to bardzo dobrze jarzę.